Dzień dobry, Łodzianie, mam na imię Mateusz Krzaczek. W 2012 roku spotkałem Jezusa Chrystusa. Bóg zmienił moje życie. Chciałem Ci powiedzieć, że Jezus Cię kocha. Jezus może zmienić Twoje życie. Wystarczy, że dzisiaj do Niego przyjdziesz. Słowo Boże mówi, każdy, kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Więc jeśli Ty szczerze dzisiaj zawołasz do Jezusa, to Bóg przyjdzie do Ciebie i zmieni Twoje życie. Na Jego miłość nie musisz sobie zasługiwać. On Cię kocha bezwarunkowo. To jest decyzja Twojej woli. Dlatego jeśli chcesz dzisiaj przyjść do Boga, mam na imię Mateusz Krzaczek, możesz do mnie napisać na Facebooku. Mogę się za Ciebie pomodlić. Jeśli potrzebujesz uzdrowienia, modlimy się za chorych. Jezus uzdrawia chorych. Panie Jezu, dziękuję Ci za każdą osobę w tym tramwaju. Przyjdź ze swoją mocą, ze swoją miłością teraz. Jezu, niech chorzy będą uzdrowieni w Twoje święte imię teraz.
Amen.
Duchu Święty, przyjdź. Amen. Proszę bardzo. Dzień dobry, Łodzianie. Mam na imię Mateusz Krzaczek. Jestem katolikiem jak większość z Was. W 2012 roku spotkałem Jezusa Chrystusa. Bóg do mnie przyszedł, zmienił moje życie. Doświadczyłem Jego ponadnaturalnej miłości, Jego łaski. I chcę Ci powiedzieć, że On Cię kocha. Na miłość Bożą nie musisz sobie zasługiwać. Wystarczy, że dzisiaj ze szczerego serca zawołasz do Jezusa, a On zmieni Twoje życie. Słowo Boże mówi, kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Jeśli Ty dzisiaj ze szczerego serca zawołasz do Boga, On do Ciebie przyjdzie, wypełni Cię Duchem Świętym, zabierze przygnębienie, zabierze smutek, zabierze lęk, wypełni Twoje serce miłością, radością, pokojem. Jeśli chcesz, dzisiaj zawołaj do Jezusa. Możesz do mnie napisać na Facebooku, nazywam się Mateusz Krzaczek, modlę się za ludzi, modlę się za chorych, chorzy ludzie są uzdrawiani. Widziałem uzdrowienia z raków, z guzów, z problemów z kręgosłupem, z kolanami, wszelkie maści uzdrowienia, takie podobne jak czytamy w Słowie Bożym, w Ewangeliach. Dzisiaj Jezus tak samo uzdrawia. Jeśli chcesz dzisiaj przyjść do Jezusa. Panie Jezu, dziękuję Ci za każdą osobę w tym tramwaju. Duchu Święty, ja Cię zapraszam w to miejsce. Przyjdź, wypełnij każde serce, które pragnie Twojej miłości. Przyjdź, Duchu Święty, ze swoją mocą.